Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam przecieki sezonu dziesiątego, który będzie już właśnie tylko za dwa dni. No i zaraz wam wszystko pokażę, co w nim nowego będzie. No a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, więc możemy zaczynać. Jak widzicie, jest tutaj BlockstarPlanet, jest logo właśnie takie kawaii, bo po prostu powróci sezon kawaii, no i dlatego jest właśnie takie same logo, takie jakie było w sezonie trzecim, a teraz jest właśnie sezon dziesiąty. No i tutaj jak widzicie pisze sezon dziesiąty, powrót do Chromasii. No czyli powrócimy do Chromasii z tego powodu, że już w sumie kiedyś o tym mówiłem, że była taka ankieta, gdzie mogliście napisać po prostu, jaki sezon się wam najbardziej podobał i najwidoczniej takich komentarzy było najwięcej. No i dlatego jeszcze raz powracamy do tej Chromasii, bo dużej ilości osób się to po prostu podobało. No i też pewnie ten sezon to będzie takie podsumowanie wszystkich sezonów, bo to wydaje mi się, że będzie ostatni sezon i później będzie właśnie coś nowego. Nie wiem, co później będzie. No ale wydaje mi się, że to już właśnie jest taki finałowy sezon. Tutaj jak widzicie właśnie będzie takie same koło fortuny, Nexus będzie właśnie lekko zmieniony. No tutaj właśnie tak to wygląda, już wam w sumie kiedyś pokazywałem, tak będzie wyglądał świat V I P. Tutaj właśnie tor przeszkód wyświeci V I P. No i właśnie tak to wygląda. No ale teraz przeczytajmy właśnie, co tutaj będzie nowego. W dziesiątym sezonie BlockstarPlanet wracamy do Królestwa Kawaii. No dobra, to już w sumie wiem. Ciesz się zwariowanymi atrakcjami oferowanymi przez Dream Park. To nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie wiem, to znaczy chyba, że to będzie świat V I P, Dream Park się to będzie nazywało. Nie wiem, i to są atrakcje zwariowane, czyli chodzi chyba o to, że będzie świat V I P i tam będzie jakiś ciężki tor przeszkód i że to będzie takie zwariowane. Chyba o to chodzi. Tutaj kolejny pisze, zostań największym słodziakiem Chromasii. Nie wiem, o co właśnie tutaj chodzi w tym podpunkcie, zostań największym słodziakiem Chromasii, no. Więc akurat o tym nie wiem, o co chodzi, że może być nowy zwierzak czy coś, czy postać. Kolejny to pisze, zobacz najnowszą i najwspanialszą atrakcję zwierzęce V R. I to będzie mega kozackie, bo chodzi o to, że będzie po prostu taki trójwymiarowy obraz zwierzaków na BlockstarPlanet, no bo V R oznacza właśnie wirtualną imitację rzeczywistości, czyli po prostu będą te zwierzaki tak po prostu lepiej wyglądały. Więc to będzie naprawdę mega kozackie i na to czekam, bo przynajmniej zwierzaki teraz będą cudne. No i na końcu jeszcze piszę, baw się ręcznie robionymi kolekcjami tęczowymi. Czyli tutaj chodzi tylko po prostu o nowe kolekcje, tak? A nowa kolekcja pewnie będzie taka sama, chyba że inna, tego akurat nie wiem. Więc w sumie tyle z tego się dowiedziałem. Możecie w sumie napisać, jak podejrzewacie coś, ja akurat nie wiem, o co chodzi tutaj, zostań największym słodziakiem Chromasii. Nie wiem właśnie, o co tutaj chodzi, pewnie chodzi o jakieś misje, tak mi się wydaje, że będzie tam jakaś misja, no ale nie wiem, możecie w sumie napisać. No i tak właściwie to będzie na tyle w tym odcinku. Jak wam się taki krótki odcinek spodobał, to stawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!